Historię Szkoły Podstawowej imienia Arkadego Fiedlera w Zbąszyniu wyznacza kilka dat. Najpierw dwudziestego drugiego października tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku wmurowano akt erekcyjny w miejscu, gdzie miał powstać budynek szkoły. I tak to pośród pól powstała nowa szkoła, ale w tym czasie w Zbąszyniu lekcje odbywały się na dwie zmiany, nawet do godziny osiemnastej. I to nie tylko w budynkach dwóch szkół podstawowych, ale także w sali Urzędu Miejskiego lub w remizie strażackiej. Do nowej szkoły uczniowie zaczęli uczęszczać od pierwszego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku, a rok później nadano jej imię Arkadego Fiedlera, pisarza i podróżnika. Własny sztandar szkoła otrzymała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku.
Co tu dzisiaj mamy? Co to jest za rocznica?
sto dwudziesta piąta rocznica urodzin Arkadego Fiedlera, naszego patrona szkoły. Co jakiś czas mamy różne przedsięwzięcia. Angażują się dzieci, nauczyciele, rodzice. Fantastyczne, fantastyczna pomoc ze strony rodziców. Tutaj widzimy, jak bogatą wyobraźnię mają i chęć do działania.
Ale pomysł pani Doroty Sikucińskiej to był.
Tak pomyślałam sobie, że jest naszym patronem i trzeba jak najwięcej działań.
Arkady Fiedler objechał praktycznie cały świat. Przedstawiacie tutaj różne jego regiony. Różne...
Przemierzał przez wszystkie kontynenty, dlatego też każda klasa losowała i yy, po prostu miała przebrać się za z mieszkańców danego kontynentu. Zwierzaki, roślinność, to wszystko tak ubarwiło naszą imprezę.
Jestem jednym ze współgospodarzy, współwłaścicieli Muzeum Pracowni Literackiej Arkadego Fiedlera w Puszczykowie wraz z Ogrodem Kultur i Tolerancji. To muzeum istnieje już czterdzieści pięć lat, ale cały czas się rozwija, cały czas now-, coś nowego dodajemy.
Ale jest pan synem Arkadiego Fiedlera, patrona tej szkoły tutaj.
Tak, jestem synem Arkadego Fiedlera, mam to samo imię, dlatego używam drugiego imienia Radosław. Tak podpisuję moje książki, bo w tej chwili już pięciu Fiedlerów pisze książki podróżnicze, mój brat Marek, ja i nasi synowie. W mojej części rodziny tradycja imienia przechodzi z ojca na syna. Dlaczego? To w pewnym sensie jest naturalne, ponieważ z pokolenia na pokolenie przechodzą zainteresowania podróżami, książkami, filmami, no i naszym muzeum, które scala całą rodzinę.
To, co pan dzisiaj zobaczył, co dzieci przedstawiły tutaj, te wszystkie podróże, gdzie, gdzie pana ojciec podróżował, robi wrażenie.
Zrobiło na mnie wielkie wrażenie, nie spodziewałem się aż takiego rozmachu i takiej fantazji w wykonaniu tych strojów pięknych, całego zaangażowania i dzieci, i kadry nauczycielskiej. Piękne wydarzenie, z wielką przyjemnością przyjechałem i bardzo się cieszę, że przyjechałem, że zobaczyłem to na własne oczy.
Rzeczywiście dzisiaj wrażenie robiło to te, te wasze wystąpienie, przygotowanie tej młodzieży.
Tak, jak, jak weszłam do sali, to się po prostu wzruszyłam, bo jak zobaczyłam te maluchy tak poprzebierane fantastycznie, z takimi uśmiechami, Panie wychowawczynie przebrane też, czyli pełne zaangażowanie. Ja już słyszałam na mieście, że szyją kangura, że jakieś wykroje robią, że stroje, że jest jakieś ogólne poruszenie. Trochę się martwiłam, że rodzice powiedzą, że zwariowaliśmy, że to może jest za dużo, ale, ale znowu uspokajali mnie niektórzy, że, że fajnie, że to integruje, że to daje takiego mocnego powera, że to daje tyle radości, że rodzice się włączają, to jest właśnie to najważniejsze, że nam pomagają i tym rodzicom chciałam bardzo podziękować.
Jurek Ciechociński ufundował obrazy, które sam osobiście namalował. Jeden gdzieś zaszczyci Muzeum w Puszczykowie.
Tak.
Zadowolony pan z tego?
No, no, wiedziałem o tym, bo, bo już telefonicznie byłem po, poinformowany, że, że będzie ten obraz, ale bardzo się cieszę, zabiorę to, jako, mówiąc w cudzysłowie, sympatyczny łup do naszego muzeum.
W tym muzeum w Puszczykowie tam, tam są głównie wszystkie te historie ojca.
Nie tylko, już nie tylko.
Co?
Są eksponaty oczywiście, które przywoził nasz ojciec ze swoich podróży właściwie z czterech kontynentów, Afryka, Azja i obydwie Ameryki, ale ponieważ wszyscy Fiedlerowie już podróżują i jeżdżą po świecie i wyjeżdżają na inne kontynenty, więc my wszyscy przywozimy już w tej chwili pamiątki, przywozimy też materiały do naszych książek, do filmów, więc w tej chwili to już jest muzeum, które no, rozlało się, że można powiedzieć, na całą rodzinę.
Jest plan w głowie, gdzie teraz ruszamy?
Ja na początku tego roku wróciłem z prawie trzymiesięcznej podróży do Boliwii. Siedzę na miejscu w tej chwili i piszę kolejną moją książkę poświęconą temu bardzo ciekawemu krajowi, stosunkowo mało znanemu w Polsce. Natomiast to jest najbardziej indiański kraj w Ameryce Południowej, bo ponad sześćdziesiąt procent społeczeństwa to są czystej krwi Indianie. Proszę sobie wyobrazić, tam obowiązuje trzydzieści sześć języków.
To, co powiedział syn Arkadiego. Dziękuję wam za to, żeście zorganizowali. Jest wzruszony też tym wszystkim.
Tak, dokładnie, bo to jest właśnie siła w ogóle dzieci.